Siema, cześć i cześć, moi drodzy, witam was ponownie w nowym Ashos, jest to Two Worlds 2. W zeszłym odcinku zebraliśmy właśnie tutaj zadania. A mamy jeszcze to wtyka. Nie wiem, czy trzeba rozmawiać z Basylem, czy nie. W każdym razie zaczęliśmy rozdział drugi. Jakiś włos mi przeszkadza tutaj na widoku. Gildia Wojowników. Plażowicze. Postanowiłem przyjąć kontrakt z tablicy ogłoszeń i pomóc kupcowi, który nabył plażę z całym żywym <laughs> inwentarzem. Zdałem sobie sprawę, że na jego plaży żyje rodzina cyklopów. Może co da się z tym zrobić? Pięknie, dobra. Lecimy zatem tutaj. Oczywiście <laughs> będziemy walczyć za pomocą łuku. Nie mam kurde zamiaru walczyć z cyklopem, a za pomocą mieczy. No, żadną lokację. Kampus Uniwersytecki.
Sorry.
Sorki, przepraszam. No, przy mnie też przeprosiła. Czemu ja dostałem kurde reprymendę? Ej. Gminy pracowników. No trochę rzeczy o... Średnio kolejne rzeczy. Chodzi o te dokumenty uniwersyteckie. To nie jest spore miejsce, muszę przyznać. Coś tu... Zabierzmy tutaj roślinę. Ja bym chciał w ogóle zobaczył mapę. Aha, tutaj mamy rzeczy. To jest łuk, leśne gniazdo. Czy muszę się wydostać poza tą ścianę? Dobra. Tam jest jakaś droga. Pięknie. Dobrze, że tutaj <laughs> nie da się zablokować. No, skacz bohaterze. Tędy. Tu jest jakieś wyjście. Więc sprawdzimy tą drogę. Świetnie, wydostałem się. Wow, no. Jasno to, że jasna cholipa. Dobra, czas zająć się cyklopem. Cyklopów chyba w tej grze jeszcze żeśmy nie widzieli. Będzie to miła odmiana, ale to wygląda tak strasznie japońsko. Mamy jakiś ogród, żeśmy znaleźli. Jakieś kolejne rośliny. To coś wrogowie. Co to było? Pantery.
Let's get this over with.
Dobra, mniejsza o pantery, nie będę się nimi zajmować. Tu chyba mamy jest zejść na plażę. Jasna plaża odnaleziono. Przepraszam, że gra ścina, ale to pewnie przez to, że zabić cyklopy z plaży, no właśnie. Ścina to pewnie przez to, że mam odpalone jak w Direccie 10. To muszą się doczytać także tekstury. Zostało 50 metrów do przejścia. Ła, fuck! Chodź tu. Jest odporny, zapomniałem. Wow! Ale masz tylko swój obszar działania, co mnie cieszy. Że mogę <laughs> na spokojnie zabić.
Warned you.
Dobra, to jest jeden. Ciekawe, co mają jakoby przy sobie.
Hey.
Oculus Draconis, oko 150 otrzymywanych obrażeń odbija się do przeciwnika. 2 minuty. Całkiem fajne, by się przydał na jakiegoś potężnego bossa. Tu jest jeszcze jeden. Tam jest jeszcze jeden. Ła! Jakie kombo mi zasadził na ryj. Fuck you. Chodź. No, one są mocne. No chodź. Nie.
Stay down.
Właśnie, leżeć psie. <laughs> Widzę, żeby... 2000 aur. Całkiem niezła sumka. Widzę, na pewno będę musiał zainwestować w lepszy łuk. Chodź, cycuś. Dobra, uciekamy.
Don't say I didn't warn you.
No proszę, Cycuś nie chce się bić. Ej, Cycuś. Cycuś, halo. Chodź. Chodź do taty.
<laughs> Good.
Czyli moja reputacja w bractwie wzrosła. <sighs> Mamy ten. Kolejne zrobienia. A wszystko chyba postanowiłem przyjąć kontrakt z tablicy ogłoszeń i pomóc zorganizować przyjęcie urodzinowe na cmentarzu. W tym celu muszę poszukać herbaty w trzech miejscach wokół Ashos. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak znaleźć tojad. Mamy z naszych 290 metrów do tojadu chyba. I zobaczymy. <laughs> Nie ma to jak kurczę. Herbatka na cmentarzu, pięknie. Współpracuję z nekromantami. I za chwilę mi się kondycha skończy. Dobra, troszeczkę zwolnimy. Niech mi się stamina odnowi. Zobaczmy przy okazji, gdzie to jest. Muszę wejść i pobiec w bok. Tu i teraz w tą stronę. Co to było? To była jakaś roślina. A nie, dokument uniwersytetu. To warto, widzę, zbierać, jak jesteśmy w okolicy. 60 metrów do tojadu, 40. Jakiś szalej żeśmy znaleźli. Mam tojad. No na całe szczęście pantery nie są aż takie mocne, ale za chwilę mamy kolejny poziom. Wow. <clears throat> Serce kota, oko kota. No, przydają się rzeczy. Wykonamy większość tych zadań teraz. A to mamy jakiś łuk Norata. Zobaczmy dalej gildię nekromantów. Przyjdą mieszanki zioły. Teraz muszę poszukać... A, to jest jakieś kolejne. <clears throat> Czyli to nie jest... <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Coś w gardle znowu. Widzę, że to nie jest jedyna roślina. O, dzień dobry. A ty to kto? Idź sobie, odwal się. Ja tu robię ten patyk z grilla. <laughs> No nie mówcie mi, że... O, jest. Uwolniłem się. Uff, <laughs> już myślałem, że utknąłem. A zatem teraz w tą stronę. Na kolejną roślinkę. Pewnie to będzie wywoływać jakieś, nie wiem, halucynacje, czy cholera wie co. To jest ten ogród. Musimy się udać tym razem, widzę, na drugą stronę. Wow, gronie ścinera, proszę cię.
Miss me? Yeah!
Jeżeli to jest na górze, to mamy lekko przerąbane.
Hey.
A nie, tu jest.
Ha!
<laughs> Znaczy aboruzję. Czyli kolejna jakaś roślina do zdobycia. Dobra, schowaj miecze. Mój ty bohaterze. I zobaczmy, gdzie to jest. Po drugiej stronie tutaj mamy magię ogrodnictwa, także pewnie jakieś zadanie. Ale to widzę, że możemy się teleportować. Teleport. Tutaj no nowy Ashos. Dzięki temu, bo tu jest... Nie tędy oczywiście polazłem jak zawsze. Tu mamy, widzę, wyjście. A, to jest to miejsce, dobra. To były te trupy lodu, te wielkie nekry, czy jak to się tam nazywało. Dobrze, je wcześniej zabiłem. Muszę się teraz z nimi męczyć. O, kapliczka, świetnie. Zwiększa moją siłę. Pantery. To tylko pantery.
Yeah.
Jezu, wystraszyłem się, chodź tu.
Warned you.
I mamy level up, moi drodzy.
What's this?
Znajdź mieszkanie ziół na cmentarz. Dobra, to zrobimy sobie oczywiście za chwilę. Zobaczmy inne zadania, jakie mam jeszcze tutaj. <clears throat> Bo mam zadanie tutaj. Magia ogrodnictwa. O właśnie, czy mam od gildii kupców. Z racji tego, że jesteśmy w okolicy, od razu sobie to wykonamy. A świetnie. Zatem co nas czeka tutaj? Tak, wiem, że mam cały czas ten punkt. Dobra, wiecie co, rozdam go teraz. To mnie, co tam było, to mnie niepokoi. Bardzo. W ogóle mam dwa poziomy. No nie zauważyłem, jak miło. Łuczę dopiero na 30. Miecznik w takim razie podniesiemy. Bo też na razie nie. Kondycję. Otwieranie zamków. Wiele strzał. Dwa. I tutaj. Siła plus 25, 26, dobra. O, tak, takie coś sobie rozdamy. Wow. <laughs> Dobra. Wzmocnimy oczywiście nasz łuk. Zadaje prawie 200 obrażeń już. 50 elektrycznych, nieźle, jest coraz kurde lepiej. Pancerz mogę sobie wzmocnić. Swoje najemnika, które noszę. <laughs> Świetnie. Teraz sobie wzmocnimy spodnie. Buty także możemy sobie wzmocnić na kolejny poziom. No jeszcze na hełm mi wystarczy. Dwa poziomy. O, jeszcze? Dobra. Trzy poziomy. Kurde, ile tych ulepszeń. <laughs> A skoro mi się skończyła. No tak, Saturinie. Two Worlds. A, zobaczmy, co to jest za gówno. Bronie się nie wiem teraz. Ogromna modliszka. Oj, dobra, dużo ich.
Gah.
Dobra.
Że się bronią skubane. Piątka. Szybkie i odporne. No nie piątka. Wow. Dobra. Jedna miksturka. No i co wy macie? Dosyć widzę potężni przeciwnicy. Ciężcy do zabicia. Co to jest? Wzmacnia miksturę, siła woli 30%. Powiedzmy, że jest to słabe. A to jest kolejny, którą zabiłem.
Hey.
Tam jeszcze jakaś, dobra. Mniejsza modliszki. Suniemy teraz do tego zadania. Zabij wszystkich owady żyjące w pobliżu górskich roślin. Pięknie. Czyli zapewne wszystkie modliszki mam zabić.
This should be fun.
Dobra, na całe szczęście od boku można je tłuc. A masz. Ogłuszenie działa.
Stay down.
Dobra, czyli moja reputacja wzrosła. Świetnie. Zaraz zobaczymy, czy mamy jeszcze jakieś zadanie przynajmniej w pobliżu. Nie ten przycisk tu. ZJ Boom. Znajdź bomby ukryte na cmentarzu. Wziąłem... A, czyli mamy cmentarz. Dwa razy, dobra. Górski chleb. Lecimy teraz na cmentarz. Przy okazji zabiorę sobie rzeczy od tych przeklętych modliszek. I czy coś jeszcze coś ciekawego przynajmniej w okolicy? Tam coś łazi. O, raptory! Cześć! Ła!
Dobra. Bohaterze, kurde! No, jeden zabity. Ale one tak atakują, że nie da się, wiecie, na to odwrócić, żeby uciec. O, będę musiał na pewno sobie wzmocnić pancerz.
That's rich.
Co to jest? Otrzymane obrażenia są zmniejszone część i wpływają tylko na manę. Słabe. Dobra, wiecie co? Tych mam 14. 6, 5, 5. Jezu, co ja robię? 6, 5, 4. Tak chciałem. Lecimy teraz na cmentarz. Oddać ziółka. <laughs> Trujące ziółka. I zebrać bomby, które tam są. To jest cmentarz, to jest cmentarz. Wiecie co? Zrobię save'a tutaj, dawno nie robiłem. A nie wiem, co mnie tutaj może czekać. Pięknie, tak jak myślałem. To może być trudne. Znaleziono teleporter, świetnie. Na całe szczęście to mimo wszystko nie działa. Nie ma tego, że ci łuku na trupie. Trafiam po prostu w kości. Dobra. Oni są już mocni, <laughs> to trzeba im górę przyznać. Zabierzmy wszystko, co mają. Na przykład znalazłem teleporter, więc jest dobrze. I to są bodajże te bomby. Albo ja je muszę znaleźć. Cholera zresztą wie. To jest zablokowane.
O, są. Znajdź strzeżony budynek głęboko w dżungli. Dobra, a co teraz z tymi roślinami? Chwila. Mapa. Wszystka herbata. A to mam chyba te rośliny włożyć. Usunięty przedmiot. Twoja reputacja w gliny chromantów wzrosła. Hurra, cieszę się bardzo. A <laughs> tak naprawdę wcale nie. 186. A tutaj coś jeszcze widzę, żyje. Zrobimy to. To są jaszczury. O, tutaj też jaszczur. Dzień dobry. Kurde, jaki ty jesteś szybki. No, chyba nie wyłączyłem poczty.
There always seems to be a few more of you to kill.
A, dobra, z jaszczurami czyli niestety musimy się mieczami. Ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Trzymaj do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej, cześć, pa.